Z patronem szkoły, z tym, że chodzimy uroczyście ubrani.
No, jakiś dzień, jakieś święto patrona szkoły. E, też kojarzy mi się z akademią jakąś w szkole.
Z jakąś uroczystością, gdzie odświętnie się ubieramy, yy, są luźniejsze lekcje, tak, są... Jest inaczej niż w zwykły dzień szkolny.
Święto szkoły, no z celebrowaniem tego, że powstała taka szkoła.
Święto szkoły raczej jest takim swobodnym dniem, gdzie jest w szkole bardzo fajnie.
Że to jest taki czas wolny i że są takie występy i że się bardzo ładnie ubiera.
W sumie to nauczyciele są fajni, w sensie e, da się dużo załatwić też, e, super są też e, organizowane często wycieczki, e, ogólnie jest super atmosfera, tak bardzo przyjaźnie.
Biblioteka.
No, nauczyciele.
To, że mam fajną panią.
Ludzi.
Najbardziej w sumie to nauczycieli.
No, klasę.
No myślę, że powiedziałbym, że nauczycieli.
Za co lubię? Lubię za to, że są fajne osoby, z którymi można sobie pogadać, na przykład na przerwach.
Mm. Nie mam zielonego pojęcia.
O, zlikwidowałabym zerówkę.
Mm, wydaje mi się, że godziny lekcyjne, żebyśmy kończyli trochę wcześniej. E, przede wszystkim dlatego, że no, nie zawsze się chce tak długo siedzieć w szkole.
Na pewno, żeby lekcje były na zawsze na tą samą godzinę i kończyły się zawsze o tej samej godzinie. O.
Okay.
Zlikwidować tą salę.
Mm, zmieniłabym plan lekcji.
Wyremontował szkołę. Zmienił niektóre sale. Toalety bym zmienił.
Nie wiem, według mnie wszystko jest w porządku. Nic.
Nic.